Prosto za mną strzał na plac Zamkowy, gdzie stoi ta piękna choinka, którą przywitaliśmy Was w dzisiejszej kręciole. Do choinki jeszcze wrócimy, a już teraz zapowiadam premierowy program, czwartek, godzina 16:30, czyli spotkanie z Darkiem Goczałem. Kim jest Darek Goczał? Jest reżyserem, realizatorem telewizyjnym. To on realizuje wszystkie nasze przystanki Woodstock, to on także realizuje od wielu lat finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z Telewizji Polskiej. Tym razem Darka Goczała złapaliśmy na przystanku Woodstock i troszeczkę poopowiadał o sobie z cyklu Kim Jestem. We czwartek o 16:30 zapraszam na spotkanie z Darkiem Goczałem. A po prawej stronie Telimena kawiarnia, która od wielu lat jest właśnie w tym miejscu, a po ukosie prokuratura generalna. Nie wspominajmy tego miejsca.
Ach, tak sobie siedzimy. No nic się nie dzieje. No. Przerwa jaka czy co? No ale milutko jest, no nie powiem, no. Roboty nie ma tylko, no króca zeks, no. Tak se siedzimy, piwka nie pijemy, bo nie można, no. No da, no, co tu powiem, no da, no. Zapraszam do oglądania programu Kim Jestem. No mam opowiadać o sobie w tym programie i będę opowiadał o sobie. Nie wiem, czy składnie, ale posłuchajcie sami, co ja wam będę teraz opowiadał, o czym ja będę opowiadał, kiedy ja będę opowiadał już niedługo. Wzruszyłem się.
Wywiad muzą tym razem wyjątkowo o godzinie 20 w piątek premierowo, a to za sprawą całego bloku bożonarodzeniowego, czyli muzy z oklaskami. Przypominam, od środy do niedzieli od 20:30 do 22:30. W wywiadzie z muzą chcemy spotkać się z zespołem Acid Drinkers, a to za sprawą zmarłego niedawno muzyka zespołu Acid Drinkers, czyli Olasa. Olas, który w dwóch wywiadach i w Hard Rock Cafe i na przystanku Woodstock, ostatnim przystanku Woodstock, był obecny i chcemy także jemu poświęcić ten program Wywiad z muzą. Przypominam, piątek, godzina 20, premierowo.
Ej, Woodstock jesteście! Jesteście!
Wiesz co, my się do końca na tym nie znamy. Znamy się na tym, jak zrobić numer i jak zrobić tak, żeby ten numer był fajny na przykład. To się czasami udaje.
Ale fajny dla nas.
Fajny dla nas, ale też na przykład dla paru osób jeszcze.
No.
Wiemy, jak to zrobić, bo robimy to na przykład ostatnio. Uważam, ale nie jesteśmy od tego, żeby to sprzedawać. Od tego są inni ludzie, wiesz. Artysta, powiem tak górnolotnie, nie jest od tego, żeby, wiesz, zrobić coś i od razu to sprzedawać, nie? No to nie jest, kurde, garncarstwo. Jeżeli otrzymujesz wsparcie od normalnie działających różnych instytucji, mówię o normalnie działających, to jest dużo łatwiej, jest lepiej, jest tego więcej, nie? Ale nie jesteśmy w normalnym kraju.
Kocham ten dźwięk i kocham ten zapach. To jest jak napalm o poranku.
Tutaj pod Pałacem Kultury. Oczywiście spotykamy się 11 stycznia 2009 roku na kolejnym finale, 17. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na przodzie, na froncie będzie wisiał nasz piękny, nowy, ogromny billboard, czyli baner z serduszkiem. A ja zapraszam Was na program premierowy Jarocin. Poniedziałek, godzina 20:30. Tym razem spotkamy się ze zespołem Kobra Nocka. Uwaga, rok 1987, mamy tu można powiedzieć prehistoria, druga połowa XX wieku, ale to jest absolutnie polski rock and roll. Poniedziałek, godzina 20:30, Jarocin, a ja jeszcze raz przypominam, tu spotykamy się w niedzielę 11 stycznia 2009 roku.